Niesamowite starożytne artefakty mogą być wszędzie. Archeolodzy co jakiś czas znajdują rzeczy, które należały do starożytnych cywilizacji. Niektóre z tych odkryć są tak niezwykłe, że ciężko w nie uwierzyć. W dzisiejszym odcinku pokażemy Wam kilka z nich. Zapraszam do oglądania. We wrześniu dwa tysiące dziewiętnastego roku brytyjscy archeolodzy myśleli, że natrafili na kolekcję rzymskich wisiorów na polu w Shropshire. Gdy zanieśli je do laboratorium, by przeprowadzić nad nimi badania, odkryli, że znalezione przedmioty wcale nie były tym, czym myśleli. W rzeczywistości były zestawami kosmetycznymi, w których kiedyś znajdowały się kosmetyki do malowania oczu. Sprytnie zaprojektowany obiekt służył dwóm celom. Można było w nim zmielić substancje używane przez Rzymian w malowaniu się. Ponadto jest tak ukształtowany, że można było od razu nałożyć je na skórę w stylu podobnym do dzisiejszych eyelinerów lub cieni do powiek. Eksperci sądzą, że zestaw składający się z małego tłuczka i moździerza pochodzi z pierwszego wieku naszej ery. W zestawie znajdowała się również mała pętelka, dzięki której właściciel mógł przy pomocy liny zawiesić zestaw na swojej szyi. Dlatego na początku myśleli, że mają w rękach wisior. Co ciekawe, mimo to, że zostały stworzone w rzymskim stylu, wygląda na to, że używano ich tylko na Wyspach Brytyjskich. Podobny przedmiot nigdy nie został znaleziony na innych terenach należących kiedyś do Rzymu. Pomimo że słyszano wtedy o mężczyznach noszących makijaż, prawdopodobnie ten zestaw należał do kobiet. Kiedy nasi bliscy odchodzą, naturalne jest, że chcemy zatrzymać rzeczy, które do nich należały, jako pamiątki. Niektórzy trzymają ich prochy w urnach, prawdopodobnie trzymając je na kominku. Nasi starożytni przodkowie poszli jeszcze dalej. W epoce brązu na terenach dzisiejszej Wielkiej Brytanii ludzie mieli używać kości zmarłych do wyrobu ozdób ku czci tych, których stracili. Kość udowa na przykład nadawała się do zrobienia z niej instrumentu muzycznego. W niektórych przypadkach kości dawno zmarłych grzebano nawet wraz z ich potomkami lata po ich śmierci. Archeolodzy nawiązywali do pochówku znalezionego w farmie wiatrowej, gdzie pogrzebano kobietę w otoczeniu amuletów wykonanych z kości jej zmarłych krewnych, a nawet czaszkę z otworem sugerującym, że kiedyś była powieszona na ścianie. Zwyczaj ten może brzmieć nieco upiornie dla współczesnych standardów, ale zahamowania, które mamy w stosunku do ciał zmarłych dzisiaj, nie istniały tysiące lat temu.
Wojny punickie były ważnym przedsięwzięciem militarnym dla starożytnych Rzymian. Konflikty te były niezwykle brutalne, ale doprowadziły do powstania wielkich wynalazków w temacie żeglugi i walki na morzu. Obie strony szukały przewagi nad przeciwnikiem. Oto jeden wynalazek stworzony przez Rzymian. To kolekcja czterech starożytnych taranów wykonanych z brązu, które zostały znalezione w pobliżu wyspy Ustica we Włoszech we wrześniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Znaleziska były kiedyś przymocowane na przodzie rzymskich okrętów bojowych. Może to pomóc w tłumaczeniu, jak Rzymianie byli w stanie pokonać Kartagińczyków w pierwszej wojnie punickiej w dwieście czterdziestym pierwszym roku przed naszą erą. Wojna ta zakończyła się bitwą koło Wysp Egackich. Opierając się na miejscu znalezienia taranów, można przypuszczać, że brały udział w tej potyczce. Pisma greckiego historyka Polibiusza mówią o zatopieniu przez Rzymian pięćdziesięciu kartagińskich statków i zdobyciu siedemdziesięciu kolejnych podczas tej bitwy, zmuszając w ten sposób Kartagińczyków do poddania Sycylii na rzecz nacierającej floty rzymskiej. Każdy taran waży około dwustu kilogramów, co czyniło je cięższym i bardziej śmiercionośnym niż cokolwiek innego dostępnego u ich przeciwników w tamtym czasie. Kartagina wyciągnęła nauczkę z tej porażki, ale w tamtym czasie była ona dla nich dewastująca. Odkrycie archeologiczne nie musi być szczególnie wielkie, by było interesujące. Jako dowód spójrzcie na tę subtelnie wygrawerowaną pieczęć. To pozostałość po Imperium Asyryjskim i ma około trzech tysięcy lat. Przedmiot znaleziono niedaleko zamku Zerzawen w tureckim Diyarbakir w październiku dwa tysiące dziewiętnastego roku. Wygrawerowano na niej przypominającą człowieka postać, która prawdopodobnie prezentuje asyryjskie bóstwo. Na pieczęci znalazło się również przedstawienie ptaka, drzewa życia i buteleczka świętej wody. Przedmiot taki jak ten mógł być używany do oznaczania władzy oraz autorytetu i prawdopodobnie potwierdzał źródło i autentyczność wiadomości. Znalezienie go tak blisko zamku stawia pytania o to, jak stara może być ta budowla. Naukowcy są w stanie przewidzieć, że ma co najmniej tysiąc siedemset lat, ale wielu ekspertów podejrzewa, że może być o wiele starszy. A to znalezisko może pomóc to potwierdzić. Nawet jeżeli obecny kształt zamku ma tylko tysiąc siedemset lat, w tym samym miejscu mogło stać dużo starsze asyryjskie osiedle powstałe tysiąc trzysta lat przed nim. To tylko mała rzecz, ale może zmienić historię.
Zmierzamy z powrotem do Anglii, gdzie w Lincolnshire odnaleziono nadzwyczaj rzadką broszkę w kształcie konia w lutym dwa tysiące dwudziestego roku. Bogato zdobiony przedmiot został znaleziony przez nieprofesjonalnego poszukiwacza metalu na polu niedaleko miasteczka Sleaford. Weteran Jason Price znalazł figurkę konia w błocie tylko osiem cali od powierzchni, co sugeruje, że mogła być niedawno uszkodzona przez orkę. Profesjonalni archeolodzy, którzy potem badali broszkę, byli zachwyceni, że jest w tak dobrym stanie, że nawet ma jeszcze oryginalną szpilkę. Jej kolory niestety wyblakły, ale prawdopodobnie była złota, pokryta niebieską emalią we wgłębieniach. Broszka na pewno zdobiła kiedyś togę obywatela Rzymu. To dopiero drugie tego typu znalezisko w historii archeologii brytyjskiej. Jej powstanie datuje się nawet na pierwsze miesiące podboju Brytanii przez Rzymian w roku czterdziestym trzecim. Po wyczyszczeniu i skatalogowaniu broszka znajduje się na wystawie Collection Museum w Lincoln. Naszymi kolejnymi artefaktami jest para złotych naszyjników. Są w tak dobrym stanie, że wyglądają tak, jakby były zrobione wczoraj. Tak naprawdę mają osiemset lat, a ostatnie osiem stuleci spędziły na dnie morza. Te cenne przedmioty znaleziono wewnątrz chińskiego statku o nazwie Nan Hai Won. Został odkryty w Morzu Południowochińskim w pobliżu wyspy Shangchuan przez zespół chińskich i brytyjskich archeologów morskich w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku. Wrak statku był tak kruchy, że przez kolejnych dwadzieścia lat niemożliwym było wyciągnięcie jego części na powierzchnię. Statek handlowy jest największym i najstarszym chińskim wrakiem, jaki kiedykolwiek odnaleziono. Prawdopodobnie kursował jedwabnym szlakiem z Chin do Oceanu Indyjskiego. Naszyjniki są kunsztowne i były szalenie wartościowe w czasie, gdy zatonęły, czyli podczas ery dynastii Song. Archeolodzy nie są pewni, dlaczego łódź zatonęła, ale zapewne wrak jest dowodem jakości projektu. Cały czas wszystkie części trzymają się razem i chroniły ładunek przez tak wiele stuleci. W środku cały czas znajdują się towary, więc w najbliższych latach możemy zobaczyć jeszcze więcej skarbów z tego wraku. Patrząc na ten piękny rzymski posąg, niesamowicie jest pomyśleć, że osoba, która ją znalazła, nie wiedziała o niej nic i trzymała jej fragmenty w pudełku po margarynie przez więcej niż dziesięć lat. Rzeźba przedstawia srebrnooką rzymską boginię Minerwę i ma w przybliżeniu dwa tysiące lat.
Rolnik znalazł ją na swoim polu w angielskim Hayley w Oxfordshire w dwa tysiące siódmym roku. Dopiero gdy w dwa tysiące osiemnastym roku pojawił się emerytowany kierowca ciężarówki i archeolog amator Lynn Jackman i spytał o pozwolenie przeszukania pola wykrywaczem metalu, rolnik wpadł na pomysł, żeby powiedzieć mu o rzeźbie. Jej prawdziwa wartość i rzadkość nareszcie ujrzały światło dzienne. Na obronę rolnika można tylko dodać, że kiedyś pokazał rzeźbę swojemu obeznanemu w antykach koledze, który powiedział mu, że jest to bezwartościowa współczesna kopia. Prawdą jest, że rzeźba została wykonana w pierwszym lub drugim wieku i prawdopodobnie była domowym bożkiem trzymanym w małej, domowej świątyni. Po dekadzie w pudełku teraz jest w rękach muzeum. Oto kolekcja przerażających broni, które mogły, ale nie musiały należeć do Iwana Groźnego. Arsenał został odkryty przez grupę z Rosyjskiej Akademii Nauk w styczniu dwa tysiące szesnastego roku, gdy kopali w okolicach Zwienigorodzu przed rozpoczęciem budowy autostrady. Jest niemal pewne, że broń należała do dowódcy wojsk, ale eksperci nie mogą wykluczyć możliwości, że domniemanym dowódcą był Iwan Groźny. Znaleziska pochodzą z jego epoki. W szesnastym wieku istniało tu osiedle Ignacowiecko. Mieszkała tu bojarska rodzina Dobrońców. Jeden z nich służył w armii Iwana Groźnego na wysokim stanowisku po wyborze w październiku tysiąc pięćset pięćdziesiątego roku. Arsenał znaleziony w wiekowej podziemnej składnicy na skraju lasu zawiera hełmy w skórzanych futerałach, pasy, szable i strzały. Eksperci odnaleźli również menażki i namioty. W zasadzie tyle zaopatrzenia potrzebowała mała armia przed wyruszeniem na ćwiczenia wojskowe. Nie zapomnijcie podzielić się tym odcinkiem ze znajomymi i napisać w komentarzu, co sądzicie o tych odkryciach. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia już niebawem.